Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie. Zabieram Was dzisiaj na rower. Słuchajcie, jadę sama, więc wybieramy oczywiście te najbardziej ekstremalne drogi, czyli te najgorzej przejezdne. <laughs> Tutaj Was zabieram w trasę, która trwała około dwie godziny w przybliżeniu i wynosiła około trzydzieści jeden i pół kilometra. Tutaj jedziemy, zobaczcie, przez takie tereny typowo, e, wiejskie, czyli łąki, lasy i grunty orne. Jedziemy tutaj po takich trasach, gdzie bym nie wybrała się z dzieckiem ze względu na, no niestety tutaj trudność trasy. Mijałam wiele fajnych, już naprawdę pięknych rzeczy. Tutaj staw, chciałam się nawet zatrzymać, ale to był teren prywatny, więc stwierdziłam, że nie. Ciężko było przejechać przez niektóre dróżki, bo były naprawdę mega zarośnięte i mega po prostu, no niekomfortowa jazda, ale przepiękne za to widoki. Ja generalnie uwielbiam takie widoki właśnie typowo leśne, typowo, e, że tak powiem, zalesione. Natomiast, e, moja alergia tego nie za bardzo lubi. Ja mam uczulenie silne na trawę, więc jak wróciłam, to przez dwie godziny męczyłam się z alergią, ale myślę, że to było warte. Jechałam, zobaczcie, przez takie piękne łąki, lasy, naprawdę piękne widoki. E, Generalnie nie wiem, czy to w ogóle było przejezdne, natomiast była wyjeżdżona droga, więc, więc jechałam. Tutaj mamy woda, woda i ja to, że tak powiem, rodzina, uwielbiam wodę, natomiast słuchajcie, muszę się przyznać, że nie umiem pływać i to jest moja zmora. Tutaj zatrzymałam się, bo stwierdziłam, że zrobię sobie krótki odpoczynek, bo taki piękny widok, no wiadomo, mega się fajnie odpoczywało. Więc, yy, rzuciłam rower i zaczęłam się opalać. Słuchajcie, w ubraniu, tak, w ubraniu się opalam. <laughs> Moje nogi też się opalają, więc ściągnęłam buty i chwilka, chwilka odpoczynku. Także myślę, że, yy, ruszamy w dalszą drogę. Zobaczmy, co nas dalej czeka. E, generalnie, tak jak wspomniałam, trasa wynosiła dwie godziny w przybliżeniu trzydzieści jeden i pół kilometra. Dużo, niedużo dla mnie to było, myślę, w sam raz, no bo jednak niektóre ścieżki były ciężko przejezdne, tak jak na przykład tutaj, zobaczcie, musiałam prowadzić rower, generalnie około pięćset metrów, dużo, niedużo, natomiast no już tutaj no ciężko się to, że tak powiem, pokonywało. Nawet tak krótki odcinek i musiałam prowadzić ten rower, bo nie dało się po prostu naprawdę jechać. Ech, ale tereny naprawdę przepiękne, myślę, że to było warte, e, tej wyprawy, no i to, że po prostu wybierałam naprawdę takie ścieżki, gdzie, e, z rodziną bym nie pojechała ze względu na trudność. Tu już dojechałam do ścieżki asfaltowej, więc włączyłam G P S-a, bo nie wiedziałam, gdzie się <laughs> znajduje. Także słuchajcie, kochani, buziaki dla Was i życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!